Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądało na Żuławach, zanim wprowadzili się tutaj ludzie? Mogło wyglądać właśnie o tak. To jest las łęgowy, dużo olch, mamy sporo cisów, są topole, topole białe. Jest tutaj bardzo trudno się poruszać przez te wysokie pokrzywy, krzaki, jakieś takie kłącza, pnącza. No i oprócz tego pełno tutaj połamanych, obalonych drzew.
Taki las porastał wszystkie delty w tej części świata. Kawałek został się jeszcze przy rozwidleniu Wisły i Nogatu. Jak podaje Wikipedia, to tutaj niedaleko znajdują się źródła Tugi, w górnym biegu zwanej Świętą, o której będzie ten odcinek. Tuga to relatywnie mała rzeczka o długości niecałych pięćdziesięciu kilometrów, o słabym nurcie, przez co w znacznym stopniu zarasta. Małe jednostki mogą jednak z powodzeniem po niej pływać, a już wkrótce nieco większe, po remoncie mostów w Tujsku, Żelichowie i Nowym Dworze Gdańskim. Być może kiedyś powróci jej świetność, kiedy to była jednym z głównych szlaków transportowych na tym terenie, zaopatrując wytwórnie alkoholi i służąc jako droga transportu płodów rolnych. Tuga zapomniana w powojennej rzeczywistości dziś coraz częściej pojawia się w planach rozbudowy i rozwoju turystyki regionalnej, co pozwala mieć nadzieję na lepsze jej zagospodarowanie. Być może korzystać z niej będą nie tylko wędkarze, ale także mieszkańcy i turyści, którzy wyruszą tą drogą na przykład na Mierzeję i z powrotem, podziwiając po drodze niezwykłe bogactwo fauny i flory obszaru. Rzeka kończy swój bieg, wpadając do Szkarpawy, w miejscu, gdzie już niedługo powstaną wrota przeciwpowodziowe zapobiegające zjawisku bardzo niebezpiecznej w tym regionie cofki, kiedy to wiatr z północy napycha wodę z Zalewu Wiślanego do rzek i kanałów położonych poniżej poziomu Morza Żuław.